Slang wojskowy dziewięć, ale tym razem się upomnę. Jak korzystasz z mojego kanału, to zaobserwuj. Nie jeździmy tutaj na gapę, dobra? No to jeden. Naruchać. Naruchaj se. Trzeba naruchać. O Boże, jak mnie to zawsze irytuje. Naruchać to znaczy po prostu coś załatwić. Możesz na przykład powiedzieć swojemu dowódcy, że czegoś nie masz albo coś potrzebujesz, a on ci po prostu powie: naruchaj to sobie. Naruchaj. Drugie, przegląd tygodnia. Niespotykane już teraz, raczej niedopuszczalne, ale przegląd tygodnia to na przykład takie danie w piątek czy w sobotę, powiedzmy ala, nie wiem, bigos, jakieś leczo czy cokolwiek, jak to, jak zwał, tak zwał, gdzie zaglądasz do tej miski i widzisz, że po prostu tam jest wszystko z całego tygodnia, przegląd tygodnia. Teraz już takich nie ma już. Jest niedopuszczalne jakieś takie magazynowanie czy trzymanie jedzenia, wszystko musi być, wiadomo, sanepid B H P. I taka zagadka dla Was, może ktoś wie, następną rolkę o tym nakręcimy, ale wiecie, co jest czas Zulu? Jeżeli wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Jeżeli nie, to też zaobserwujcie, bo dowiecie się w następnej rolce. Pozdrawiam.